A siema, witamy was na kolejnej eksplora- eksploracji.
Siema.
Dzisiaj będzie tak spontanicznie kolejny raz i w dzień, wyjątkowo w dzień. Jesteśmy przed pewnym opuszczonym domem mieszkalnym. Jest to dom. Jak widać, no fajnie się zapowiada. Mamy takie dość lightowe wejście. I wbijamy do środka, bo jesteśmy trochę na widoku. Tam z tyłu mamy sąsiadów. I pokażę wam to z bliska wszystko. Przy okazji, no, weźmiemy ze sobą K dwa, być może i w dzień coś się zdoła uchwycić, no. Dobra, to dawajcie. O, już psy. Hmm, taki dziwny zapach, nie?
No. Taki specyficzny.
Jakieś kwiaty tu mamy. Patrzcie. Sztuczne.
Aparat tlenowy.
Czyli? Aha, do oddychania.
No.
Hmm, dziwna sprawa. Czyli to już może wskazywać, że tutaj ostatnim mieszkańcem tej... Ale latarką jest chyba. Ostatnim mieszkańcem była jakaś starsza osoba. To kuchnia. Chyba nie ulega to wątpliwości, że to kuchnia.
No.
Święte obrazki. Nie ma żadnej aktywności chyba, co?
Nie, nie mam.
Tu mamy taki kredens. Ten dom by fajnie się nadawał do e, wieczornego też, nie?
No, tam się da.
Być może jeżeli was zainteresuje, patrzcie. Droga do nieba? Nowy Testament. Okulary. Jeżeli was zainteresuje ten temat, chcielibyście, żebyśmy tu wrócili w nocy, to dajcie znać w komentarzu i zrobimy tutaj badania pod kątem paranormalnym.
Ale widać, że tu jakiś bezdomny chyba przebywa.
Mm, czuć nawet. <clears throat> Jakieś pismo. Zakład kominiarski. Tu też coś nagrywam przy okazji. Z którego to może być roku? Tu mamy osiemdziesiąty. dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Jakieś pismo z zakładu kominiarskiego.
Mhm, widzisz, widać, że jakieś rzeczy są.
Śmieci. Patrzcie, ile śmieci.
Jakiś bezdomny tu przebywa, wiesz? Akurat trafiliśmy, że go nie ma.
Mm. Znaczy mi się wydaje, że żeby na chwilę obecną jeszcze nadal to przebywało. Zegar. Zegar chodził.
Mm, zbity.
Piec tak wbudowany, że tu... Nie, myślałem, że to jest tak częściowo tu i częściowo tu.
Myślę, że dom ma potencjał do bardziej klimatu paranormalnego. Piwnice też są. Na razie nic nie pokazuje, nie? No to...
Hmm. Jakie zdjęcie ślubne? Pewnie mieszkańców, którzy tu mieszkali.
Możliwe.
W ogóle pełno pamiątek, zobacz ile tam tych zdjęć leży, widzisz?
No pełno takich, takie rzeczy, nie?
Oso osobistych takich, no, to jest po prostu zostało.
Że to tak... Tu mamy główną drogę, no tak trochę przypałowo, ale tam... Nieraz bywało gorzej, nie?
Aha.
Tutaj jakieś zdjęcia, to są, patrz, wszystko jakieś pamiątki.
Mm. Niesamowite rzeczy.
Ksiądz jakiś, jakaś komunia, czy co to jest? Co jak to wszystko leży, niszczeje. A tu nie ma, tu chyba jakaś była taka klitka.
Komórka, wygląda jak komórka jakaś taka. Małe pomieszczenie, wiesz? Na słoiki takie. Czy idziemy do piwnicy?
No właśnie myślę, czy piwnica, czy lepiej.
No pójdziemy może najpierw do piwnicy, a potem zobaczymy górę. No matko, ile słoików.
<clears throat> No w dzień ta aktywność może być znikoma, jednak pora też może mieć jakiś wpływ, nie? Ale chcemy też taki normalny urbex.
Ale ci powiem, jakby nie było, to w tej piwnicy tu jest najczyściej, nie? Może coś...
Albo na węgiel, albo nie, na węgiel.
Mi się wydaje, no bardziej. Czarna posadzka to może wskazywać, że tu jakiś węgiel palił. Warto tu wrócić wieczorem, w nocy.
Mm.
Pod jakimś kątem właśnie paranormalnym zobaczyć, czy jakaś aktywność, bo jest dużo rzeczy osobistych, wiesz?
No, to może wyzwalać, nie? Energię.
Dlatego no... Popatrz, jaki pucharek, ty. <laughs>
No. <clears throat> Mamy jeszcze piętro do góry.
To też nie wiemy, czy kogoś tu nie zastaniemy u góry. Bo na razie na dole było ok. No to wygląda, że ta elektryka była wymieniana na, na świeżą, tylko ktoś to wszystko, ktoś to, ktoś to już tutaj wytargał.
No, widzisz jakieś daty?
dziewięćdziesiąty ósmy?
Tak mi się wydaje.
Może to jest ta końcówka, już to zrobię.
Dom ogólnie nie jest w jakimś najgorszym stanie.
Paliło chyba chyba.
No, ale tak, paliło się, był pożar. Było nawet w gazecie.
No pewno jakiś bezdomny, wiesz?
Że pożar tutaj wybuchł. Jakiś... To było parę miesięcy temu. Czuć jeszcze.
To jest dziwne pomieszczenie, bo to poczułem tu.
Gdzie?
Zobacz, popatrz na to. Nie przerywa to?
No.
Tak dziwnie, nie?
To jakby celowo ktoś tutaj zabarykadował to.
Nie, no właśnie. Czy...
Ewidentnie czuć, kurde, tutaj kogoś bezdomnego. Jeszcze ten przeciąg taki. Dziwne takie to wszystko. Jakieś stare ciuchy tu w ogóle są. Fuj. Bardzo. Widać ubrania jakieś wiszą, może ktoś tutaj...
No myślałem, że ktoś tu wejdzie, że sobie zabarykadował, wiesz? Dziwne rzeczy. Ten przeciąg, wiesz, potwiera pod szafy.
Fuj. Cuchną te rzeczy. To też jakieś małe klipki takie, nie wiem. Mam takie poddasze.
Jeszcze jest... W miarę się to tak trzyma, bo dach nie przecieka, wiesz? Jak dach zacznie przeciekać, no, to potem wszystko popada.
Mm, od góry nie idzie wszystko. No tu mamy jeszcze na górę jakieś wejście. Fuh. Nie wiem, ja tu mam dwie ręce zajęte.
O, no, ja sprawdzę może. No nie, powiem ci, czysty, czysty strych, nie ma nic.
Czyli tam jest coś? Nie ma.
No tu dziwi mnie, że to wszystko to potwiera.
I ta K dwa w ogóle nie odpowiada, nie?
Nic.
Tu też w ogóle takie małe jakieś popatrz, jakby kogoś przetrzymywali, nie wiem. Dziwne te pomieszczenia, no tu też nic nie ma. Nie? Popatrz, co to w ogóle tu kurwa jest.
Takie kurde jakieś klipki małe.
Ach, nic tu nie ma. Nie wiem, czemu to miało służyć takie małe te, ale może wy będziecie wiedzieli.
To raczej powiem ci na różne rzeczy, wiesz, robili takie, wykorzystywali przestrzeń. Tu takiego strychu jakby konkretnego nie ma.
Nie, ale jestem zdania, żeby wrócić tutaj też o zmroku. Zrobić tutaj śledztwo pod kątem paranormalnym.
Wiemy,
No teraz to może nie być uaktywnione tutaj, co drzemie w tym budynku.
wiemy jak tu jest za dnia, więc możemy jeszcze nocą zrobić.
Ale myślę, myślę, że ma potencjał ten obiekt. Dzbanek taki.
Drzwi ktoś otworzył.
Ale ewidentnie ktoś chyba tutaj jeszcze przychodzi. Co Daniel? Nie ma, nie?
Nic.
Ja bym tu wrócił wieczorem.
Wiemy jak jest za dnia, wrócilibyśmy to może kiedyś wieczorem, jak będziemy przejazdem, to możemy tu wjechać.
Nocą, nocą, no. Mi się wydaje, że budynek ma potencjał, ale
To jeszcze coś tam jest spoko.
to nie jest uaktywnione. Jakieś piły wiszą. Dużo rzeczy się zachowało, nie?
No, jeszcze takich, takich, takich rur i tego jeszcze nikt nie wywiózł na złom, wiesz o co chodzi.
I tak przy głównej drodze, przy głównej drodze i w ogóle. Dziwne.
No to pierwsze rzeczy się traci, to
Hmm. Też chyba jakieś kurniki czy coś tam.
jakieś szopy.
Nie wiem, nie znam się na tym, nie mieszkałem nigdy na wsi.
Toaleta na dworze.
No i chazie, chazie.
Także.
No, toalety mamy tu na dworze, jak widzicie. Ach, dobra no. My będziemy się żegnać z tego miejsca. <clears throat> Jeżeli chcecie, żebyśmy tutaj przyszli nocą i zrobili śledztwo pod kątem paranormalnym, ale i tak przyjdziemy. Czy tego chcecie, czy nie. I tak, no...
I będziemy przejeżdżać, to tu wpadniemy. Na pewno.
No dla mnie miejsce ma potencjał, jak widzicie, dużo rzeczy prywatnych, dużo rzeczy się zachowało. Ewidentnie mieszkała tutaj starsza osoba wcześniej, teraz jakiś bezdomny się tu musiał zakotwiczyć. No i co? I będziemy lecieć stąd, zwijać. Linki macie w opisie do naszych tam Facebooka, Instagramów standardowo. I widzimy się w kolejnym materiale. Siema, na razie.